Czemuż ty, dziewczyno, w tym gorącu chodzisz? Może zajdziesz do nas, zaraz się ochłodzisz. Tutaj wieje chłodem, ale nie bez racji. Podlejemy olej na zimno filtracji.
A to Kujawski już nie jest z pierwszego tłoczenia?
My ciągle tłoczymy. On filtruje na zimno. Taki zimny typ. Ale tylko w pracy.
Doprawdy.
I tłoczenie pierwsze, i filtracja zimna Kujawskiego mieć powinnaś.
Ceny w Rossmannie są rozsądne, wręcz atrakcyjne. Ale są także ceny z prawdziwym efektem wow! Jak dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za szampon Pantene Pro V. Rossmann robi wrażenie.
Każdego dnia staramy się zwalczyć zbędne kalorie, robiąc krok w stronę odchudzania. Niestety przez wieczorne podjadanie i przede wszystkim zwolniony metabolizm w nocy znów przybieramy na wadze. Asystor Slim, system odchudzania dwufazowego, dostarcza właściwych składników wtedy, gdy są potrzebne. Składniki tabletki Asystor Slim rano lepiej spalają tłuszcze i pobudzają metabolizm. Natomiast składniki Asystor Slim wieczór zapobiegają gromadzeniu się tłuszczu i wspomagają przemianę węglowodanów. I odchudzanie jest skuteczne. Chudnij z Asystorem rano i wieczorem.
Znowu ten ból. Muszę do toalety. Ale szczypie i piecze. Ała! Znowu to zapalenie pęcherza.
Urofuraginum to prawdziwy przełom wśród leków bez recepty w szybkim zwalczaniu zapalenia pęcherza moczowego. Zawiera furaginę działającą przeciwbakteryjnie, dzięki czemu leczy zapalenie, a nie tylko wspomaga terapię. Urofuraginum leczy zapalenie pęcherza moczowego.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jedyny od grupy Adamed.
Jak pani jeździ?
Na jutro!
Mam już dość tych nerwów i stresu.
Masz dość nerwów i stresu? Sięgnij po Nervomix Control, suplement diety.
Nervomix Control. Nerwy mam pod kontrolą.
Nervomix Control to miks magnezu i wyciągów roślinnych, które łagodzą rozdrażnienie i pomagają utrzymać dobre samopoczucie. Nervomix Control. Jedyny taki miks. A na spokojny sen Nervomix Sen.
Hej!
Ale super auto! Skąd je masz?
Wsiadaj, maleńka. Jedziemy. O, pokażę ci super cacko. Nasza nowa zmywarka.
Wiem! Zużywa tylko siedem litrów wody.
A teraz pralka z programem Baby Protect.
Mhm. To ona dba o skórę i ubrania całej rodziny.
Ale ty mądra jesteś.
Czy twoja skóra cierpi z powodu wiatru i mrozu? Pomóż jej. Soraya Kolagen i Elastyna chroni, ujędrnia i wygładza skórę. Od wielu pokoleń jeden z najchętniej kupowanych kremów przez Polki. Kolagen i elastyna teraz w atrakcyjnej cenie.
Tata mówi, że w pomyśle na zupę cebulową Różniary jest wiele pysznych warstw. Cebula, ser, no i ciasto francuskie. O, i Można ją zapiec. Wow! Na wierzchu chrupiąca, a w środku mniam.
Korzystasz z internetu mobilnego lub stacjonarnego? Jesteś użytkownikiem telefonu komórkowego? Połącz usługi mobilne i stacjonarne w ofercie Orange Open i obniż rachunki nawet o trzysta sześćdziesiąt złotych rocznie. Sprawdź w salonie, o ile możesz obniżyć swoje rachunki.
Nad rozlewiskiem czarna seria rozstań.
Ewa ode mnie odeszła.
Marysia rozwodzi się z Kubą.
Poznała kogoś?
Dni smutku i żałoby.
No teraz jej będzie ciężko.
Wiem, że masz romans.
Z Krzysztofem, proszę cię.
Tak, widziałam was.
I nagły atak demonów z przeszłości.
Jak to jest być porzuconym dzieckiem? Przyjął Jean-Pierre z Francji chce zabrać dziecko.
Serial Nad rozlewiskiem. Dziś o dwudziestej piętnaście.
Stefan jest prostym budowlańcem i nałogowym podrywaczem. W Lublinie ma żonę i córkę, a w Mediolanie kochankę.
Ja mam wrażenie, że interesujecie rodzina na pół etatu.
To jest dla nas koniec.
Po powrocie do Polski postanawia odmienić swoje życie.
Obiecuję, że się zmienię. To znaczy, spróbuję oczywiście, nie?
Ale ma słabą wolę.
Przyjechałaś do Lublina. Wiesz, że może być gorąco, jak się żona dowie. Chcesz poznać prawdę? Tak, przyłapałaś.
Kolejne kłamstwa walą mu się na głowę. Wszystko przed nami. W każdy wtorek o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć.
Chwileczkę.
Jak długo zaparza się czarną herbatę?
Do pięciu minut, inaczej będzie gorzka, ale nie mocniejsza.
Proszę mi powiedzieć, jak się zbiera taką herbatę?
Ręcznie. Do dobrej herbaty bierze się tylko dwa najmłodsze listki i pączek.
A jaka czarna herbata jest pana zdaniem najlepsza?
Teekanne.
Skąd pan to wszystko wie? To jest moja herbata. Herbata to Teekanne.